Armeńskie firmy pomagają Rosji omijać zachodnie embargo na handel złotem, co ujawniły portale The Insider i H T Q. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Armenia sprowadziła z Rosji złoto warte miliardy dolarów, co stanowi znaczną część krajowego importu. Choć oficjalnie metal szlachetny trafia do Armenii, w rzeczywistości eksportowany jest dalej, głównie do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, a także do Hongkongu i Chin. Rosyjskie firmy wykorzystują Armenię jako pośrednika, unikając rosyjskich ceł eksportowych, a także obchodząc sankcje U S A. Eksportowane złoto jest traktowane jako armeńskie, co pozwala na dalszy handel. Fabryki jubilerskie oraz firmy powiązane z armeńskimi oligarchami i politykami odgrywają kluczową rolę w tym procederze. Dochodzenie wykazało również, że duże transakcje związane z handlem złotem mogą być związane z transferem gotówki i papierów wartościowych między Armenią a Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi. Pomimo rosnącego ryzyka nałożenia sankcji wtórnych na Armenię, tamtejszy rząd monitoruje sytuację, podkreślając, że na razie nie odnotowano takich przypadków. Od maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku eksport i import złota z Armenii znacząco spadły, co może świadczyć o zaostrzeniu kontroli nad tym procederem. Daj znać w komentarzu, co ty o tym sądzisz.